Właśnie znajdujemy się na terenie gildii People, czyli gildii, która zajęła 15. miejsce w naszym zestawieniu świątecznych kuboidów na moim serwerze. Założyciel tej gildii w ramach nagrody otrzymuje od nas, uwaga, klawiaturę gamingową, a za pierwsze miejsce w naszym zestawieniu top pierwsza gildia wygrywa biurko gamingowe za 800 zł. Jeśli jesteś ciekaw, jak taka gildia musi wyglądać, to koniecznie oglądaj do końca. A teraz bez przedłużania zapraszam do oglądania. Yo! Ej, ale stop, bo ja tutaj widzę, że ty łapki nie zostawiłeś. No i suba też, i no zostaw w tym momencie, bo jak zostawisz subo w tym momencie, no to się wyświetlisz tak jak lista osób, które w tym momencie widzisz na ekranie, także zostaw to, bo ciebie to nic nie kosztuje, a mnie to bardzo motywuje. A więc na samym początku trzeba wspomnieć o tym, że gildia People ewidentnie tutaj wzorowała się na takiej ozdobie świątecznej, którą jak się potrząśnie, to pada śnieg w środku tej kuli. I to jest, słuchajcie, właśnie taka kula na taki wzór takiej świątecznej ozdoby, bynajmniej tak mi się wydaje, że to właśnie to ma przypominać. Tutaj, słuchajcie, co jest fajne, to smok, który się wdziera do tej kuli. Jak sami zauważycie, to nawet w pysku ten smok trzyma kawałek szkła z tej właśnie kuli. Także bardzo fajne nawiązanie w ogóle swoją drogą do serwera. Także bardzo mi się to podoba, bardzo mnie to uwiodło w sumie. Oprócz smoka na górze nie zabrakło, słuchajcie, loga. Logo Genesis jest wymagane w każdej gildii, ponieważ, uwaga, to jest sponsor nagród. Ci panowie z Genesis wystawili naprawdę sporą sumę pieniędzy, żeby zasponsorować nam wszystkie nagrody. Także naprawdę czapki z głów dla Genesis, bo naprawdę, no kurde, dzięki współpracy z nimi mamy okazję porozdawać wam bardzo fajne itemki gamingowe. Teraz zejdziemy na dół i zobaczymy, co się tutaj znajduje w środku kuli. W środku kuli, słuchajcie, jest tutaj oczywiście świąteczny cuboid, taki, no w sumie zwyczajny świąteczny cuboid, ale bardzo mi się on podoba z chociażby taką dbałością właśnie o każdy malutki szczegół. Przykładowo tutaj jak jest renifer, to nawet, słuchajcie, dorobili mu oczka, jest siodełko. Tutaj w sumie nie wiem, czy to pysk tego renifera, czy co, ale no taki ryjek renifera powiedzmy, tak? Nawet, słuchajcie, czuprynki dla renifera nie zabrakło, także no kurde, wielki, wielki, wielki plus. Tutaj w ogóle pingwin jest, jak fajnie tego pingwina zrobili, no kozak.
Kozak!
Słuchajcie, Gildia People moim zdaniem, no zasługuje jak najbardziej na to 15. miejsce. Pamiętajcie o tym, że to jest, nie chcę tego mówić, ale słuchajcie, to jest najgorsza gildia z naszego całego zestawienia. I pamiętajcie o tym, że im dalej będziecie oglądali odcinek, tym będą lepsze gildie. Oprócz tego Gildia People posiada coś jeszcze na dole dodatkowo. Nie wiem, dlaczego to zbudowali, ale słuchajcie, no muszę wam to pokazać, ponieważ tutaj na dole, słuchajcie, jest dodatkowo taki, no nie wiem, jakby inny świat, może pingwinów w sumie, o, reniferów, większych trochę reniferów. No nie wiem, dlaczego tak to zbudowali. Moim zdaniem byłoby lepiej, gdyby po prostu chłopaki z Gildii People wyrównali całą tą dziurę, żeby to nie było, słuchajcie, takie odstające, żeby to wyrównali do tego poziomu i po prostu, żeby była sama góra tej kuli. I moim zdaniem to by się prezentowało znacznie lepiej, aczkolwiek, słuchajcie, jak zbudowali coś takiego, no to nie mogę wam tego nie pokazać. Także na terenie Gildii People jeszcze coś takiego się znajduje i ogólnie ta cała kula jest podtrzymywana przez taką podstawkę. I w sumie właśnie takie zazwyczaj podstawki są w takich kulach ozdobnych, świątecznych. Ten w ogóle bałwan to jest chyba żółwik gildijny, tak mi się wydaje. Jak sami widzicie, żółwik gildyjny w kształcie bałwana. Także fajny pomysł mieli na pewno. Fajnie to ogólnie wygląda, naprawdę. Moim zdaniem jak najbardziej gildia na plus. I słuchajcie, teraz lecimy do gildii 14. A teraz znajdujemy się na terenie gildii KCKC, czyli gildii 14.
A za zbudowanie tego właśnie kuboida ta gildia zgarnia myszkę Krypton 190. Także gratulacje i słuchajcie, teraz przechodzimy do openingu tej gildii.
No nie wierzę.
Przede wszystkim, słuchajcie, co się tutaj rzuca w oczy, to ten customowy teren. Naprawdę, to jest, słuchajcie, moim zdaniem genialne, bo żeby zbudować taki customowy teren i tym bardziej, żeby on wyglądał w ten sposób tak bardzo naturalnie, no to słuchajcie, trzeba mieć nie lada talent, naprawdę, żeby takie coś zbudować, no to, no ja bym, słuchajcie, nie dał rady, słuchajcie. Ja jestem takim wyjadaczem, że tak powiem, spawnów i jako wyjadacz taki typowy spawnów, że jak buduję swoje spawny bez takich customowych terenów, no to słuchajcie, zbudowanie czegoś takiego naprawdę, no byłoby dla mnie problematyczne jednak, a oni sobie takie coś zbudowali raz, dwa, można powiedzieć, bo nie wiem, ile budowali w sumie tą całą gildię, ale łącznie na zbudowanie wszystkich gildii był maksymalnie tydzień. Od opublikowania posta oczywiście, bo kto budował wcześniej, ten sobie mógł budować wcześniej, ale wiadomo, były takie osoby, które zaczęły budować dopiero po opublikacji posta, czyli łącznie miały tydzień na zbudowanie kuboida. Tak czy siak, słuchajcie, gildia KCKC jak najbardziej no zajmuje to 14 miejsce. Jeszcze, słuchajcie, mieliśmy dylemat, czy gildia 13 ma być na 14, czy 14 na 13 miejscu, bo słuchajcie, one są bardzo podobne i zaraz wam pokażę, słuchajcie, gildię 13. Także to jest gildia KCKC, a to jest gildia WT, która również zgarnia myszkę Krypton 190 za zajęcie, uwaga, 13 miejsca. Także ja gratuluję i słuchajcie, teraz wam pokazuję, jak wygląda ten kuboid, bo on wygląda naprawdę bardzo, bardzo podobnie, tylko ten kuboid jest zdecydowanie większy i jest tutaj więcej takich fajnych, malutkich, drobnych rzeczy. Nawet w sumie nie drobnych, bo w sumie ten most jest dość spory, ale słuchajcie, jest tutaj po prostu więcej takich elementów ozdobnych zdecydowanie. Słuchajcie, też nie zabrakło tutaj oczywiście customowego terenu, tak jak sami widzicie. No i te kuboidy, słuchajcie, były najbardziej do siebie podobne. Nie ma dwóch tak bardzo podobnych kuboidów jak te dwa. Dlatego, słuchajcie, one właśnie zajmują bardzo podobne, zbliżone do siebie miejsce, no bo ciężko było w inny sposób jakoś rozdzielić te miejsca. Także, słuchajcie, to jest gildia WT i zajmuje ona 13 miejsce. No i co, słuchajcie, co mogę powiedzieć o tej gildii? Też bardzo fajna gildia. Zrobiona troszeczkę bardzo, ona, słuchajcie, jest taka bardziej zrobiona pod takie nienaturalne bloki, bo tam jak, nie wiem, czy skupiliście się właśnie na tych blokach, to tam były bardziej takie naturalne bloki, typu właśnie taki śnieg, lód i tak dalej. A tutaj, słuchajcie, jest więcej takich drewnianych bloków, takich schodków, półpłytek. Po prostu jest to widać, że tak bardziej zagospodarowany teren, można powiedzieć, że przez człowieka, a nie przez naturę. Ja wiem, że to w sumie tak budował człowiek, ale rozumiecie pewnie, o co chodzi. Tak czy siak, słuchajcie, nie brakuje też żadnych domków, nie brakuje też oczywiście latającej wyspy, tutaj ona jest. No i słuchajcie, no moim zdaniem naprawdę bardzo fajna gildia, zajmuje ona 13 miejsce i słuchajcie, wyobraźcie sobie, jak musi wyglądać gildia pierwsza, skoro taki kuboid, taki epicki kuboid, słuchajcie, zajmuje miejsce 13. Także oglądajcie do końca, a ja, słuchajcie, lecę do gildii 12. A na terenie gildii 12 znajduje się gildia Styki, która, uwaga, za zbudowanie tego kuboida, którego za mną widzicie, zgarnia podkładkę Carbon 500 Max. Także gratulacje. Taka ciekawostka dla tych, którzy nie wiedzą, jak wyglądają zasady eventu. Osoba, która przykładowo zajęła miejsce 12, ma prawo do zmiany swojej nagrody na tą niższą. Czyli przykładowo, jeśli ta gildia, którą widzicie za mną, czyli gildia Styki, będzie chciała mieć nagrodę gildii KCKC z miejsca 14, czyli myszkę, to może, słuchajcie, sobie zamienić myszkę i wtedy gildia KCKC zgarnia tom z 12 miejsca, czyli z wyższego. Także słuchajcie, jest win-win, ponieważ no, gildia z niższego miejsca zyskuje przedmiot, który jest więcej warty, ale gildia Styki wybiera sobie przykładowo itemek, który bardziej pożąda. Także taka ciekawostka w sumie dla ciekawskich. A teraz słuchajcie, skupmy się na tym kuboidzie, bo naprawdę myślę, że on jest bardzo fajny. Słuchajcie, to jest w ogóle jeden moim zdaniem chyba z mniejszych kuboidów, bo no nie jest jakoś taki mega, mega, mega duży. Chyba tutaj jest koniec terenu, może tutaj jest gdzieś ten koniec terenu. To jest taki bardziej okrągły kształt i przez to wydaje się, że ta gildia jest mniejsza. I powiem wam, że to jest chyba jeden z mniejszych kuboidów, który no zmieścił się w topce. Także gratulacje dla gildii Styki za tak szczegółowe wykonanie tego kuboida, bo naprawdę, mimo tego, że to jest mała gildia, mały kuboid, to słuchajcie, zobaczcie, jak tutaj wiele elementów jest na tych chociażby choinkach, na tych drzewkach. Naprawdę, śniegu nie brakuje, tu są jakieś w ogóle bloki szare, no ja bym, słuchajcie, na to nie wpadł, żeby mieszać w ten sposób te bloki i naprawdę, no widać, że osoba, która budowała ten kuboid, no po prostu musi mieć doświadczenie w budowaniu już kuboidów. No i słuchajcie, co tutaj ciekawego możemy się dopatrzyć, to przykładowo chociażby nawet jakieś prezenciki, które są tutaj stworzone. To jest jakiś villager w ogóle swoją drogą, który chyba pilnuje tego prezenciku. No i słuchajcie, są też jakieś obiekty typu budynek, ale one są, słuchajcie, puste, niestety nie można tutaj wejść, także no szkoda troszeczkę, ale w ogóle jak ciekawie zrobili, co to jest, bałwan czy pingwin? Bałwan to jest, kurde, ale to fajnie wygląda. Słuchajcie, jak ktoś robi takie wiecie, takie figury, obiekty, kurde, na bok ustawione, skierowane, no to słuchajcie, znaczy, że naprawdę musi potrafić budować, naprawdę. To jest, słuchajcie, to jest fakt stwierdzony, mówię wam, tak jest. Tak czy siak, słuchajcie, to jest gildia Styki, 12. Ja gratuluję zajęcia tego miejsca i przechodzimy do gildii 11. A na tym miejscu znajduje się gildia Kalf, która za zbudowanie kuboida, który widzicie za mną, również otrzymuje podkładkę, ponieważ słuchajcie, powiem wam taką dodatkową ciekawostkę, że ogólnie miało być top 10 kuboidów, ale jak zobaczyliśmy, jak wiele kuboidów jest fajnych, to postanowiliśmy, że słuchajcie, musimy dodać te chociaż 5 miejsc i dlatego niektóre nagrody się powtarzają. Dalej one się nie będą powtarzały, bo tu się powtarzały tylko raz myszki i podkładki, później się nic nie powtarzało. Także no słuchajcie, pamiętajcie o tym, że te 5 pierwszych miejsc to są takie dodatkowe, ich miało nie być i słuchajcie, no te nagrody są tak naprawdę dodane dopiero po naszym zastanowieniu się z administratorami, że w sumie można byłoby wstawić te top 15 kuboidów, no. Niech mają coś chłopaki od życia. Także słuchajcie, no jakby ktoś się zdziwił, że nagroda się znowu powtarza, no to słuchajcie, niestety, no sponsor też wysłał rzeczy, które się powtarzały, no i co mamy poradzić? No trzeba tutaj prowadzić event dalej, nie? Także co ja tutaj będę wam godał, trzeba pokazywać gildię Kalf, proszę bardzo, tak ona wygląda. Słuchajcie, to jest w ogóle pierwsza budowla na kuboidzie, która jest tak ogromna, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale przez pierwsze cztery gildie, no miały takie, wiecie, miały takie kuboidy, że troszeczkę terenu ładnego dookoła, może tam jakaś kura na środku, albo jakiś kurde bałwan w miarę duży, ale słuchajcie, takiego zamku, no to jeszcze nie było w tym zestawieniu i to jest, słuchajcie, dopiero początek, bo to jest, słuchajcie, pamiętajcie o tym, 11 gildia w naszym zestawieniu, a jest, słuchajcie, jeszcze 10 przed nami, także oglądajcie do końca. A więc słuchajcie, no co, kiedyś widziałem już taką budowlę, taki zameczek w innym zestawieniu, tylko że tamto zestawienie dotyczyło top 10 zamków. To jest, słuchajcie, top 10 kuboidów, ludzie mogli budować co chcą, ważne, żeby te budowle w jakiś sposób przypominały święta.
Nie brakuje dlatego, słuchajcie, tutaj, jak sami widzicie, świątecznych jakichś ozdobników typu takie liście dookoła, jakiś śnieg tutaj na górze. No co prawda na odpierdziel się wstawiono takie czapki Mikołaja, ale dobra, niech będzie, niech będzie. Dodaje to troszeczkę, słuchajcie, uroku. Nie brakuje też, słuchajcie, dookoła oczywiście terenu świątecznego, bałwanków. No i tu, słuchajcie, jest jakiś pomnik? Nie wiem, co to za pomnik, ale fajnie wygląda. Tak czy siak, słuchajcie, loga też nie brakuje. Logo oczywiście ozdobione świąteczną czapką, także bardzo fajnie, bo to jest właśnie, słuchajcie, event świąteczny i to jest nasz święty Mikołaj, czyli Genesis. Także fajnie. No i co, słuchajcie, 11. miejsce zajęte przez gildię Kalf. Teraz, słuchajcie, lecimy do gildii 10. Miejsce 10 zajmuje gildia Hehe, która za zbudowanie tego kuboida zgarnia słuchawki Oxygen 400. Także gratuluję bardzo serdecznie za zbudowanie. Tutaj, słuchajcie, brakuje no dwóch, kurde, literek brakuje. Ale gdyby to było skończone, to kto wie, może byście zajęli większe miejsce, może byście zajęli, kurde, no nie, może nawet 8. miejsce, no ale niestety, słuchajcie, gildia jest nieskończona, mimo tego, jak wygląda cała pozostałość tej gildii, no to słuchajcie, bierzemy pod uwagę wszystko, wszystko od A do Z i jeśli coś jest nieskończone, no to bardzo to wadzi nam w oczy, ale słuchajcie, no wiadomo, gdyby skończyli, to może by byli wyżej, ale no na pewno by mieli taką bardziej stabilniejszą pozycję. Szkoda, że tego nie skończyli, nie wiem, to wygląda, jakby było zniszczone lekko, dziwnie to wygląda. Tak czy siak, słuchajcie, poza tym bardzo mnie, słuchajcie, uwiodła ta kula, naprawdę, ta kula jest taka piękna. Kula jest po prostu taka, słuchajcie, taka, jak wyglądają ozdoby świąteczne właśnie w takiej kuli. Serio, no to słuchajcie, no jakbyście kupili ozdobę świąteczną w jakimś sklepie w życiu realnym, to słuchajcie, normalnie byście mieli właśnie tak wyglądającą kulę. No bo to jest, kurde, po prostu idealne. Dla mnie, słuchajcie, taka najlepsza kula właśnie jest w tej gildii. Wejdziemy sobie do środka, zobaczymy, czy to jest, słuchajcie, jest jakiś easter egg. Może będzie można wejść do środka. Nie, no nie można wejść do środka. No za dużo ten sajek by chciał tutaj od życia. No nie dość, że jest fajna kula zrobiona, ozdobna, to jeszcze by chciał wejść do domku, no. Nie brakuje oczywiście ozdób świątecznych typu dziadek do orzechów. No plus, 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 jak najbardziej. Logo Genesis oczywiście. A tutaj jest jakaś królewna chyba? Chyba królewna? Bardzo fajne, bardzo w ogóle fajnie zrobili tą postać. To genialnie to wygląda. A w tym miejscu znajduje się pingwin, taki troszeczkę okrągły. Chyba mu się troszeczkę przytyło przez te święta. Za dużo bigosu albo pierogów zjadł. A tutaj bałwan oczywiście, też taki nietypowy bałwan. Także fajnie. Tutaj w ogóle jaki miniaturowy misiek. Ej, kozacko to wygląda. Tego nie widziałem wcześniej. Kurde, fajnie, fajnie, fajnie. A tutaj co jest? Wilczek malutki. Nie, czy to jest miś? To jest miś, jakie kurde fajne. Normalnie jestem pod wrażeniem, jak oni to zrobili. Takie malutkie, a jednak daje tutaj swojego uroku. Tak czy siak, słuchajcie, to jest właśnie gildia Hehe, czyli gildia 10. Teraz, słuchajcie, przechodzimy do gildii Stop, która za zbudowanie swojego kuboida zgarnia, uwaga, słuchawki Oxygen 400. To znowu się powtarza jedna rzecz. <laughs> To już ostatnia, obiecuję. <laughs> Tak czy siak, słuchajcie, tutaj ziomeczek z gildii Stop oczekuje właśnie na ocenienie, także proszę bardzo, Stop Snitch, pozdrawiam ciebie. Tutaj jeszcze jest mnóstwo znaków i mnóstwo, kurde, wiadomości w tych tabliczkach, także kto chce, niech sobie czyta. Ja przechodzę dalej. Merry Christmas oczywiście, jest jakieś logo Genesis, też fajnie zrobione. Ogólnie tą gildię wrzuciliśmy na to miejsce, dlatego, bo jak sami zobaczycie, tutaj jest, dosłownie jest wszystko świąteczne. Wszystko świąteczne, no nie ma niczego, co odstaje stylistycznie od całego zamysłu projektu, także jak sami widzicie, wszystko jest to zrobione z tych takich lizaków świątecznych.
czerwono-białych. Tutaj, słuchajcie, nie zabrakło oczywiście pociągu. Wejdziemy sobie tutaj, bo chyba tutaj można wejść. No i sami zobaczcie, że ta gildia nawet zadbała o to, że można tutaj wejść do środka, a powiem wam szczerze, że wcześniej tego nie sprawdzałem w ogóle, także kurde, miłe zaskoczenie, miłe zaskoczenie. I podejrzewam, że pewnie tak jest w przypadku każdego domku, że można wejść. No pewnie, że tak. Kurde, no. Tutaj oczywiście jest jakaś rzeczka, no kurde, słuchajcie, to jest od groma jest ozdób. I w ogóle zobaczcie, że to jest taka bogata gildia, że oni, słuchajcie, sobie zrobili lampy z baconów. Kurde, no. Oj, panowie, wy to lepiej pozbierajcie, bo jak zostanie włączone rzucane TNT po ocenianiu, no to będzie kaszana. Ktoś to się obłowi, to bardzo dużo. No normalnie, słuchajcie, jestem zachwycony tymi domkami, tymi ozdobami wszystkimi. Jestem prawie pewien, że tutaj można wejść. Z tej strony? No pewnie, że można. Słuchajcie, malutkie, ale jednak, słuchajcie, nawet to wypełnili. Kurde, no kurde, totalny pokczam dla tej gildii. Gildia dziewiąta, gildia Stop, gratuluję zajętego miejsca i przechodzimy do kolejnego miejsca. A na miejscu kolejnym, czyli ósmym, znajduje się gildia Smok, która za zbudowanie tego kuboida, którego widzicie za mną, zgarnęła, uwaga, słuchawki Neon 200 RGB, także gratuluję. I słuchajcie, teraz przechodzimy do openingu i gildii.
<laughs> No nie wierzę.
Kurde, jak sami widzicie, wygląda to dość ciekawie. Kolejna gildia, która zbudowała swoją kulę na samym środku gildii. Tutaj, słuchajcie, co się dzieje. To jest, kurde, Mikołaj z tym czerwononosym świrem. On chyba kradnie prezenty. <laughs> Halo, panie Mikołaj. <laughs> Czy on może stawia na choinkę te prezenty? Tak czy siak, słuchajcie, bardzo ciekawie ta kula wygląda, ale słuchajcie, gwarantuję wam, że na... O Jezu, ale mam lagogille. Dlaczego mam takie lagogille? Tak czy siak, słuchajcie, jak sami widzicie, no fajnie to zbudowali, ale tutaj chyba brakuje czegoś? Nie, to jest jakaś taka świątynia. Myślałem, że to jest szkielet budynku i tego nie zrobili. No, już chciałem zmienić, już chciałem, słuchajcie, ich na sam dół wrzucać, ale to jednak, słuchajcie, jest szkielet jakiegoś, albo szkielet budynku i zrobili to na wzór jakiegoś posągu, czy czegoś podobnego, albo, słuchajcie, albo nie skończyli po prostu gildii i zrobili taki pis na wodę, że tak powiem. A nie, to jest z tej strony tak samo, no to nie, to jednak skończyli, to dobrze, chłopaki. A w ogóle na górze jest smok, tego to nie widziałem. I to bardzo fajny smok, taki lodowy. No, taki w sam raz smok. Smok na święta w sam raz, także kurde, kozacko to wygląda. Tutaj mamy jeszcze oczywiście jakieś prezenciki, jakieś ozdoby, tylko tutaj coś malutko tego śniegu jest, panowie. Chyba ta zima to jest jak normalnie w Polsce, nie? Zamiast śniegu to deszcz pada i tu wszystko się podlało i kwiatki wyrosły. No tak czy siak, słuchajcie, dookoła gildii jest taki mur, także bardzo fajnie oddzielili swoją granicę kuboida od reszty świata. No i słuchajcie co, no gratuluję zajęcia tego miejsca, no i lecimy do gildii, uwaga, kolejnej. Kolejna gildia, czyli gildia TDW, zajmuje 7. miejsce i zgarnia za zbudowanie tego kuboida myszkę Xenon 330, także gratuluję. No i słuchajcie, teraz wam muszę powiedzieć taką ciekawostkę na temat tego kuboida, bo dopiero później to rozkminiłem, że w sumie to jest, słuchajcie, stacja kolejowa. To jest, słuchajcie, stacja kolejowa. Tutaj macie, słuchajcie, jak sami zobaczycie, pociąg i tutaj, słuchajcie, macie stację kolejową i sami zobaczcie, że naprawdę bardzo dobrze to wygląda, chociaż no środek może, no jednak przydałoby się tutaj, żeby coś było innego oprócz takich główek i w sumie to wygląda trochę jak w kościele. Powiedzmy, że to jest stacja kolejowa, bo naprawdę tak to przypomina. Tu jest oczywiście jakiś taki, no, choinka. Fajnie to wygląda, słuchajcie. To jest na pewno, tutaj na pewno jest, pamiętam właśnie kościół. Dobrze pamiętam, także nie wiem, co to są za główki, może główki wrogów tej gildii, albo główki członków gildii, nie mam zielonego pojęcia. Możecie wypatrzyć może nawet swojej gildii, swojej główki. No sami widzicie, no fajna gildia, która zajęła 7. miejsce, także ja serdecznie gratuluję tego miejsca. No i słuchajcie, przechodzimy do miejsca szóstego, czyli do gildii Bobo. A gildia Bobo się prezentuje w ten sposób. Zajmuje ona szóste miejsce, no i w nagrodę zgarnia plecak Palad 450, także ja wam gratuluję. No rzadko kiedy, tak szczerze, no rzadko kiedy jest okazja wygrać plecak w Minecrafcie za budowanie kuboida. Gildia Bobo obrała sobie bardziej cel zbudowania takiej wielkiej choinki i naprawdę, jeśli chodzi o choinkę, to to jest najlepsza gildia w naszym zestawieniu, która stworzyła taką fajną choinkę. No, ja wiem, że to jest, słuchajcie, coś takiego, no w sumie prostego jednak, ale weźcie to do serducha naprawdę, że ta gildia Bobo zbudowała najlepszą choinkę, najlepiej ozdobioną choinkę w całym naszym zestawieniu, a naprawdę uwierzcie mi, że choinek było naprawdę bardzo dużo. Też wiele było choinek, które no niestety nie przeszły do top 15 gildii, także wiele wam też rzeczy nie mogę pokazać, ale słuchajcie, dodatkowo na samym końcu tego odcinka pokażę wam dodatkowo gildie, które zostały wrzucone dla wyróżnienia chociaż, bo wiele gildii naprawdę było fajnych i właśnie one się wyświetlą pod koniec tego odcinka, także oglądajcie do końca, bo może nawet się okazać, że jest tam jakaś gildia waszego znajomego, albo jest może nawet i wasza gildia, także oglądajcie do końca, bo wiecie, zawsze możecie znaleźć coś ciekawego na samym końcu. No i co, gildia Bobo, wielka, gigantyczna choinka zbudowana z pociągiem. Tutaj mamy ogromny lizak cukrowy. No i tutaj, słuchajcie, mamy jakiegoś wędkarza, który prawdopodobnie na święta się spóźni z karpiem, bo chyba zamarzł, słuchajcie, bo <laughs> jest bez ruchu od tygodnia około. Także no niestety, chłopie, aż ci wiaderko tutaj na wodę dla karpia zamarzło. Masakra. Fajnie ozdobili gildię swoją. No i co? Jak zwykle gildia Bobo zajęła dość spore miejsce, chociaż to chyba jest najniższe miejsce w ich historii, bo słuchajcie, nie wiem, czy kojarzycie, ale gildia Bobo jest na każdym evencie budowlanym i zajmują, słuchajcie, naprawdę wysokie miejsca. Raz albo nawet i dwa razy zajęli to pierwsze miejsce, a jeśli nie pierwsze, to na pewno kilka razy zajęli tak minimalnie top trzecie miejsce. Także naprawdę gildia Bobo to są normalnie hardkorowcy, jeśli chodzi o budowanie. Tak czy siak, słuchajcie, będziemy uciekali do gildii piątej, także nara. O, tu jest... Co? O kuźwa, tu gra muzyka. O Jezu, jakie fajne. Ale kozak. Dobra, to lecimy dalej w takim razie. A teraz znajdujemy się na terenie gildii APC. Gildia ta dostanie myszkę Krypton 190 plus podkładkę Carbon 500 Max. Także gratulacje za zajęcie miejsca piątego. I słuchajcie, co ta gildia nas przygotowała, to przede wszystkim tak wysoką gildię, że jak sami widzicie, musiała być obniżona ta gildia o około 10-15 kratek w dół, bo inaczej by się nie zmieściła, tak jest wysoka. Oprócz tego oczywiście nie brakuje Genesis, jest tutaj odhaczone. I co to jest zbudowali? No słuchajcie, jak sami widzicie, bałwanek jest jakiś, domeczek, można tutaj wejść? O, można wejść, no to jest moja główka, także kurde. No i co to jest ciekawego jeszcze? To jest jakaś jaskinia. O, jakieś przejście, no, ciekawe, ciekawe.
A to jest przejście na górę! Kurde, ale fajnie, że zrobili takie praktyczne przejście na górę, bo myślałem, że w sumie o tym nie pomyśleli, a jednak jest zbudowane takie coś. Także elegancko, elegancko, plus wielki, wielki plus dla tej gildii. Ale słuchajcie, no oprócz tego terenu dookoła, gildia APC zbudowała, jak sami widzicie, dość wysoką budowlę. Nie jest to oczywiście budowla wysokich lotów, pamiętajcie o tym, że to jest jeszcze gildia na miejscu piątym. I słuchajcie, jest ta gildia wyżej od gildii Bobo, dlatego, bo tutaj, no jak sami widzicie, jest zbudowany, no budynek, a jednak samą choinkę, no to ciężko wrzucić na wyższe miejsce, także gildia Bobo mogła zbudować, słuchajcie, coś innego oprócz choinki. Mogli zbudować choinkę i coś jeszcze, ale no sama choinka to wiadomo, nie może być zbyt, zbyt wysoko. No i została wyparta przez gildię APC, która zbudowała właśnie tą wieżę. Także gratuluję zajęcia miejsca piątego i teraz, słuchajcie, udajemy się do miejsca czwartego. A na miejscu czwartym znajduje się gildia Nerf, która za zbudowanie tego kuboida zgarnia podkładkę RGB Boron 500, czyli taką podkładkę podświetlaną. Ja gratuluję zajęcia tego miejsca. No i słuchajcie, przygotowali dla nas, jak sami widzicie, zameczek taki zimowy. Tylko dlaczego to jest tak ciemno? Aha, bo to jest pixel art. Kurde, panowie, wiecie co? Ten pixel art to sobie mogliście oszczędzić, bo ja na tych shaderkach to nic tutaj nie widzę, bo to jest cień, kurde, ciemno jak nie powiem gdzie. Tutaj, słuchajcie, jest wróżka, która zamienia chyba ten, zamienia albo mrozi ten cały zamek. Bardzo fajnie to wygląda w ogóle swoją drogą, żeby zrobić taką postać, która jest skierowana na ukos, a nie centralnie w bok, to naprawdę trzeba się troszeczkę postarać i trzeba mieć jednak troszeczkę doświadczenia w budowaniu, bo to nie jest proste, żeby zbudować właśnie na ukos jakąkolwiek postać czy obiekt. Naprawdę to jest bardzo ciężkie. Spróbujcie sobie sami tak zbudować to. O kurde, a ten bałwan to jakiś upośledzony chyba. Co tutaj się wyprawia? Szyję chyba ma za długą, ale dobra, to słuchajcie, taki no nietypowy bałwan. Taki właśnie brakuje w tym zestawieniu. To jest kolejny. Kurde, same takie nietypowe bałwany, no wiecie co? Chociaż jeden mógłby być normalniejszy. Słuchajcie, brakuje tutaj troszeczkę ozdób jednak dookoła tej gildii. Gdyby tutaj więcej było ozdób, gdy ona było bardziej urozmaicona. O właśnie, takiej choinki mi brakowało. Gdyby tutaj było więcej tych ozdób, to jednak ta gildia mogłaby zająć znacznie, znacznie wyższe miejsce. No i gdyby ona była oczywiście zrobiona bardziej świątecznie, bo jak sami widzicie, no są tutaj niektóre bloki z takiego biomu zimowego. O, tego to nie widziałem wcześniej. O kurde, jakie to przy czym? Co to jestem ja? O kurde, no słuchajcie, pasuje do tej edycji, bo w końcu dość sporo nagród można wygrać na tej edycji, także kurde, elegancko. Tutaj furka, słuchajcie, kompas, sprzęgło to chyba jest. Bardzo fajnie, że zrobili moją główkę, naprawdę. Miło takie coś zobaczyć. No to jest gildia Nerf, także elegancko. Gratuluję zajęcia miejsca czwartego, no ale panowie, ten pixel arcik, no jest fajny, tylko on jednak zasłania całą tą gildię i przez to nie ma tutaj światła. Mógłbym co prawda wyłączyć shadery albo wpisać GM3. No, o, dlaczego tego nie zrobiłem wcześniej? Kuźwa. Tak czy siak, no teraz widać tą gildię w całej okazałości. Tutaj jest w ogóle smok na samym... Zobaczcie, widzicie, ja tego smoka nie widziałem wcześniej, przez to, że było ciemno i kurde, tu też fajnie zrobili tą postać tego smoka, także kozacko, kozacko, kozacko. Także słuchajcie, no co? Teraz przechodzimy do podium, czyli do gildii trzeciej. A na miejscu trzecim znajduje się gildia Road, która za zbudowanie swojego kuboida zgarnia, uwaga, klawiaturę Tor 300 TKL RGB, która jest warta już 200, także słuchajcie, no już jest grubo, słuchajcie, już są grube nagrody. No i słuchajcie co, gildia Road tak się prezentuje w następujący sposób. Tutaj słuchajcie, jest Taka choineczka, aczkolwiek ta choineczka od gildii Bobo była troszeczkę lepsza, moim zdaniem. Montażysta możesz dać jakiegoś screena poprzedniej gildii Bobo.
Tak jest.
To w sumie była fajna choinka i gdyby zbudowali ją tak samo jak tamta gildia, no to słuchajcie, ja myślę, że oni spokojnie mogliby nawet zająć drugie miejsce. Jednak tą gildię najbardziej wyróżnia zamek, który jest tutaj. Czy on jest świąteczny? No brakuje tutaj jednak troszeczkę tych ozdób. No gdyby ludzie tutaj bardziej... O, tu jest, <laughs> mamy takie coś. To jest, słuchajcie, jedyna ozdoba tego zamku. Mogliby zrobić troszeczkę więcej świątecznych ozdób, no ale jak sami widzicie, no widocznie bardziej się skupili na tym, żeby zbudować jakiś kozacki zameczek i niekoniecznie, żeby on musiał być od razu związany ze świętami, tak czy siak. No chociaż w jakiś sposób tutaj ozdobili cały ten teren dookoła. Jest lód oczywiście. To jest w ogóle fosa zamarznięta, tak mi się wydaje. No kurde, fajnie to zrobili. Bo w sumie jak są zamki, to są one zawsze postawione dookoła jakiegoś jeziorka i to właśnie, słuchajcie, widocznie taką musi pełnić rolę. Kiedyś to widocznie musiało być, wyobraźcie sobie, że to kiedyś, że jak jest lato, to w sumie jest woda i żeby wejść do zamku, trzeba przejść przez fosę, która się wysuwa z zamku. Także no takie, kurde, bym powiedział, takie życiowe, troszeczkę życiowe, także gratuluję pomysłu dla Gildii Road. Także słuchajcie, lecimy do gildii drugiej. A na miejscu drugim jest gildia CB, która zbudowała taki oto kuboid i za zbudowanie tego kuboida zgarnia myszkę Xenon 800 wartą 230 zł, także gratulacje, kurde blacha, bo to już jest, no, nie bagatela, duża kwota. Tak czy siak, słuchajcie, jak sami możecie zauważyć, nawet zadbali o to, by logo Genesis było postawione w odpowiednim miejscu. To nie jest, słuchajcie, taka gildia, gdzie macie wielkie logo wrzucone na środek gildii i w sumie sobie tak stoi. Ten smok, słuchajcie, w czapce świątecznej trzyma właśnie, nie wiem, co to jest, sztandar chyba, czy tam flagę Genesis, także bardzo fajnie to wygląda. Także duży plus w ogóle za tego smoka, bo on w ogóle to jest, naprawdę zajmuje bardzo sporą część gildii w ogóle swoją drogą. Jestem w szoku, że oni zbudowali tak wiele obiektów na tak małej przestrzeni. Tutaj nie brakuje, słuchajcie, oczywiście jakichś efektów wizualnych, typu jakieś aureole. Tutaj, słuchajcie, nie brakuje jakichś takich spirali lodowych, także fajnie to wygląda. Naprawdę, choinek jest tutaj w bród. Nie brakuje też, słuchajcie, customowego terenu, jakichś górek, pagórek, jakichś, kurde, lodowych rzeczy. No, też rzucona czapka świąteczna na domek też jest, także słuchajcie, wszystko co potrzebne jest odhaczone. No, wszystko mają, wszystko mają. No, słuchajcie, gildia CB, no, gildia moim zdaniem idealna, w sam raz na zajęcie podium, naprawdę zasłużone miejsce, gratuluję gildii CB. No, kawał dobrej roboty, słuchajcie, nawet nie chcę wiedzieć, ile musieli to budować, ale naprawdę musieli naprawdę dużo, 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 dużo czasu w to włożyć. Słuchajcie, zrobili jeszcze taki wzorek oczywiście na górze, no i to, słuchajcie, jest fajny wzorek, właśnie takie coś powinno być na górze, a nie jakiś pixel art, który blokuje światło. W ogóle to jest jakiś domek, może tutaj wejdziemy. No i słuchajcie, nawet można wejść, nie karmić. A tam był jakiś pewnie gracz tej gildii. No, słuchajcie, nawet pod tym zamkiem, słuchajcie, znajdą się jakieś obiekty takie ozdobne. No kurde, piękna sprawa, naprawdę piękna sprawa. Jestem w szoku, że takie coś są ludzie w stanie zbudować w tydzień. Ja bym, słuchajcie, czegoś takiego nie zbudował w miesiąc przy dostępnie do Flya i GMA, naprawdę. Byłoby bardzo ciężko. Także, no co, gratuluję gildii CB i przechodzimy do gildii pierwszej, czyli OJTM. A słuchajcie, gildia, która zgarnia biurko gamingowe Holm 300 RGB od Genesis, prezentuje się w następujący sposób. No słuchajcie, definitywnie najlepsza gildia w naszym zestawieniu, jak sami widzicie, no już na samym początku można to wywnioskować. I to jest, słuchajcie, gildia, o której właśnie mówiłem, że budowali takie prezenty na ukos. To, słuchajcie, jest właśnie taka idealna gildia, która moim zdaniem chyba może zbudować dosłownie wszystko w Minecrafcie. To, słuchajcie, co wam pokazuję w tym momencie, to jest jakaś tam część ich pracy, ale słuchajcie, zaraz wam pokażę wisienkę na torcie, bo nie wiem, czy ktoś jest z was spostrzegawczy i zwraca uwagę na to, ale brakuje tutaj loga Genesis i właśnie to logo Genesis, słuchajcie, się znajduje dosłownie w tej kuli. I na tym logo, słuchajcie, <laughs> nie brakuje Mikołaja wywalonego brzuchem do góry nogami, że tak powiem. No i słuchajcie, no moim zdaniem, no naprawdę pięknie to wygląda. To jest w ogóle rolada? To jest chyba rolada, taka szeroka. Tak czy siak, słuchajcie, kozacka gildia OJTM, no naprawdę, genialny sposób na wykorzystanie loga Genesis. Nie jest to, słuchajcie, wrzucone tak o bezmyślnie w jakąś tam część gildii, tylko jest to naprawdę w fajnym miejscu wykorzystane. No kurde, no brakuje normalnie mi słów, bo takich gildii, no nie widzi się na co dzień. No nawet tu nie brakuje, słuchajcie, statku, który jest zamarznięty w jakiejś tam rzeczce czy jeziorku. No kurde, tutaj woda nawet spływa, no zobaczcie, jaka to jest dbałość o małe szczegóły. To jest woda i ta woda spływała kiedyś, ale zamarzła w końcu. No i słuchajcie, stworzyło się coś takiego. No pięknie to wygląda, naprawdę. Piękna sprawa. Gratuluję gildii OJTM, czyli gildii, która wygrywa event na biurko. Jak najbardziej moim zdaniem zasłużone miejsce i kurde, dajcie znać w ogóle, czy się spodziewaliście takiej gildii. Dodatkowo pod sam koniec chciałbym podziękować każdej gildii, która wzięła udział, ale nie dokończyła swojej gildii ze względu na brak czasu albo po prostu projekt, który ich przerósł. I również chciałbym podziękować osobom, które zbudowały gildię i spełniały wszystkie wymogi, ale się niestety nie udało im się dostać do topki. To jest, słuchajcie, naprawdę bardzo smutna wiadomość, bo było bardzo naprawdę fajnej gildii, bardzo dużo fajnej gildii i jednak zamiast tych 10 nagród rozdaliśmy z tego powodu 15. Także no chociaż w ten sposób zrekompensowaliśmy jakoś tak tam kilku osobom te pozycje, żeby jednak mogli coś wygrać za dobrą robotę. Tak czy siak w tym momencie wam się wyświetlają na ekranie screeny tych gildii poszczególnych, także pozdrawiam każdego lidera tej gildii, każdą gildię, każdego członka, bo kurde, naprawdę zrobiliście fajną robotę, ale no niestety dla was miejsca zabrakło. Na kolejny event postaramy się zrobić, by było więcej nagród do wygrania, na przykład 20 czy tam 30. Już kiedyś robiliśmy top 20 nagród, ale na kolejny event myślę, że pozbieramy troszeczkę itemków i może będzie, słuchajcie, top 30 zamków. Także zostawcie łapkę w górę, jeśli chcielibyście taki evencik. Ja wam dziękuję za oglądanie do końca, trzymajcie się i nara!